Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie po tytule, dzisiaj spędzicie moją przykładową niedzielę ze mną. Mam dzisiaj kilka rzeczy do zrobienia i punktów do wypełnienia i to wszystko właśnie zrobię razem z Wami, tak więc mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby być na bieżąco oraz o łapce w górę, a ja zapraszam Was do dalszego oglądania. Szczerze, byłam pewna, że będzie tego o wiele mniej, a wyszła mi z tego prawie cała kartka rzeczy do zrobienia, więc nie będę Wam zdradzała, będę robiła to właśnie z Wami po kolei, tak więc zabieramy się za rzecz pierwszą. I chyba pierwszą rzeczą, którą zrobię, bo jest chyba najważniejsza teraz, jest to wydrukowanie karty na obóz i wypełnienie jej, więc teraz lecę to zrobić. Okej, sprawdzam nagłośnienie, nagłośnienie, wszystko w porządku, halo, halo. Okej, więc teraz jak już to zrobiłam, to myślę, że zajmę się już powoli lekcjami, ponieważ to jest mój priorytet na dzień dzisiejszy, więc do nauki mam dzisiaj polski, ale przypomnienie sobie tylko tematów i jeden nauczenie się. Em, oraz mam do zrobienia pracę z informatyki. Mam nadzieję, że uda mi się ją zrobić, chociaż już jak o tym myślę, to już mi się nie chce. Więc zapraszam ze mną do nauki.
Ok, więc chciałam wam tylko właśnie powiedzieć, że skończyłam, jest szesnasta zero jeden. <laughs> Więc, tak jak już mówiłam, to skończyłam właśnie, więc yy, zobaczmy, co zrobię dalej. Ok, więc jak widzieliście, ja właśnie ogarniałam sobie swój telefon, dlatego że musiałam sobie zrobić miejsce na telefonie na nagrywanie filmów w tym tygodniu, e, więc musiałam usunąć wszystkie zbędne rzeczy i rozmawiałam teraz przez telefon, jest osiemnasta, więc teraz biorę się już z powrotem do mojej listy i zastanowię się, co by teraz zrobić. I zacznę sobie od prostej rzeczy. Jak widzieliście wcześniej, ten komplet, który mam na sobie, w sumie nie jest kompletem, bo bluzka jest z Zary, a spodnie ze Stradivariusa, ale te spodnie są strasznie wygodne, więc wejdę sobie teraz szybko na Stradivariusa i poszukam, czy są może na jakiejś przecenie, bo ogólnie kosztują sześćdziesiąt złotych, ale wolałabym je raczej kupić taniej. No nie ukrywam. Okej, więc dalej kosztują sześćdziesiąt złotych, ale chcę sobie chyba kupić ten komplet. A na razie wczoraj właśnie całe popołudnie spędziłam na szukaniu ciuchów na Sheinie, w sensie mówi się Shein, ale jakoś lepiej mi brzmi Shein. Um, I wybrałam sobie piętnaście rzeczy, y, kilka ciuchów, jakąś biżuterię, okulary, etui i tym podobne. I cały haul zakupowy zrobię Wam, jak tylko te rzeczy przyjdą. No niestety wszyscy wiemy, że te rzeczy z Sheina idą dosyć długo, potrafią y, nawet miesiąc, a nawet i dalej i więcej. Więc na pewno wyczekujcie y, tego haulu. W każdym razie na razie pieniądze będę wydawała na to, więc myślę, że te leggings to będzie jakiś mój dalszy wydatek. Drugie danie o osiemnastej. Kochani, straciłam ogromną ilość czasu, ponieważ miałam po drodze straszne przeboje. Miałam nagrywać drugi odcinek, ale się nie udało, bo nagrywam ten odcinek i musiałabym wszystko poprzerzucać. Total mess. W każdym razie jest teraz dokładnie dwudziesta i ja zabieram się za zrobienie kolejnej rzeczy z listy i potem będę się malować, a z racji tego, że nie ma, nie nagrywam żadnego odcinka, to mogę Wam potem pokazać rezultaty, więc czekajcie do późniejszej części, a na razie muszę zrobić moje priorytetowe rzeczy i będzie to zaplanowanie e, planu tygodnia, e, dlatego że będę nagrywała challenge. Na razie Wam jeszcze nie chcę mówić, bo chcę Was trochę podtrzymać w adrenalince, ale potem na pewno Wam powiem. Ale nagrywam i jest on dosyć długoterminowy, e, znaczy na pewno dłuższy, jeden z najdłuższych, jak nie najdłuższy na moim kanale, czyli dokładnie tydzień, prawie tydzień. E, w każdym razie po prostu chcę to rozplanować tak, żebyście w każdym dniu mogli zobaczyć coś ciekawego. I oprócz tego muszę zaplanować wstawienie zdjęć na mojego Instagrama, ponieważ mam dużo zdjęć z wyjazdu i chciałabym je sukcesywnie zacząć wstawiać. Potem jeszcze będą do zrobienia inne rzeczy, ale to już myślę, że mogę sobie na spokojnie zrobić, jak już będę sobie leżała i odpoczywała, więc na razie zabieram się za zrobienie tych dwóch rzeczy.
Ok, więc jest już dwudziesta dwadzieścia osiem. Ja właśnie skończyłam rozpisywać jakby wszystko, co będę robiła w tym challenge'u. Oglądałam sobie inne tego typu filmy, wyłapałam coś fajnego, więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba, bo poświęcam się, ale też jestem bardzo podekscytowana, bo chyba lubię to robić, ale zobaczycie, zobaczycie zresztą, nie zdradzam nic więcej. Trochę zrobiłam się zmęczona, więc otworzę sobie trochę okno, żeby trochę powietrza mnie orzeźwiło i teraz będę leciała się malować i myślę, że zrobię jakieś dwa makijaże i pokażę Wam po prostu efekty końcowe, więc teraz idę zmyć makijaż. Ok, więc jest już dzień kolejny, ponieważ ja po prostu wczoraj padłam, e, więc pomalowałam się, zmyłam makijaż i potem od razu poszłam spać. Jeszcze słucham sobie A S M R, żeby na pewno pójść spać, e, ponieważ musiałam, a dowiecie się w kolejnych odcinkach dlaczego. Tak więc serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka i łapce w górę i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!